Siemanko, siemanko, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się pielęgnacją alufelg w moim samochodzie. No tak się składa, że mam tam alufelgi, które są trochę brudne. Kupiłem dwa rodzaje kosmetyków, jakieś tam siukacze do alufelg, także umyjemy to, posprawdzamy, jak to w ogóle działa, czy ten brud, który mam, to da się to doczyścić w ogóle tymi kosmetykami, czy trzeba będzie próbować na jakieś inne sposoby. Zobaczymy, co z tego będzie. Zapraszam Was do oglądania tego filmiku. Tutaj mamy pokazane kosmetyki, z jakich będę korzystał. Ten pierwszy z lewej kupiłem w Niemczech w sklepie Action, a drugi kupiłem w Polsce. Także zobaczymy, jak one sobie tutaj poradzą. Jest tutaj moja Honda, bohaterka bodajże dwóch odcinków, które pojawiły się u mnie na kanale. I patrzcie, to jest pierwsza felga, druga felga, felga z przodu. Również widać, że jest tutaj trochę zabrudzenia. Trzecia felga, również z przodu. No tutaj nie będzie tak źle, ona jest trochę brudna, nie jest aż tak bardzo brudna, także tutaj myślę, że samym nawet płynem do mycia naczyń może by zeszło, no ale zobaczymy. Nie będzie z nią aż takiego dużego problemu. Tam koniec zostawiłem najgorszą, najbardziej brudną felgę, jaką posiadam w tym samochodzie. Można powiedzieć, że to jest królowa brudu. Zobaczcie, jaki to jest, jak to wszystko jest zasypiałe. Także tutaj nie jestem pewien, czy nie będzie problemu właśnie z oczyszczeniem tego. No zobaczymy, popróbujemy na różne sposoby. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tutaj brud jest aż, można powiedzieć, wżarty w felgę. Także tutaj się trochę obawiam, że sobie nie poradzimy. No ale zobaczymy. Jak byłem na wulkanizacji wymieniać opony, to jeden pan mi powiedział, że jak nie będę mógł tego doczyścić, to mogę spróbować jeszcze ewentualnie octem. A jak octem również nie pójdzie, to po prostu trzeba by felgę wypiaskować i pomalować jeszcze raz. Pierwsze co zrobię, to przeczyszczę felgi wilgotną szmatką, w sumie to gąbką nasączoną wodą oraz płynem do mycia naczyń. Po prostu tak, żeby je na początek trochę odświeżyć.
Pierwsza przeczyszczona. Widzę, że lekko nie będzie, bo już nawet tutaj przy takiej niezbyt mocno zabrudzonej feldze widać po prostu, że na pierwszy raz się nie wszystko doczyściło. Na przykład tutaj mamy takie zabrudzenia. No i z tym będzie problem. Z tym będzie problem, ale to na razie mówię, było takie wstępne mycie. Także nie będę was jej przynudzał. Wstępnie umyję wszystkie koła, a potem przejdziemy do kolejnego kadru tego filmiku. Pierwsza felga wstępnie umyta. Druga też w miarę dobrze wygląda. Trzecia też, nie najgorzej. Nawet, nawet, mógłbym powiedzieć. A czwarta tragedia, tak jak widać, pełno brudu. Zwykłym tutaj płynem do mycia naczyń nie idzie tego domyć. Tam próbowałem trochę przyszorować, to też ciężko, ciężko idzie. Prawdę mówiąc, nie znam magii tych kosmetyków do czyszczenia felg, ale wiem, już widzę, że tutaj na pewno będą miały trudne zadanie. Na początek idzie preparat z niemieckiego sklepu. Nawet wyobraźcie sobie, że jest instrukcja po polsku. Równomiernie spryskać felgi i pozostawić do wchłonięcia maksymalnie na 3 minuty. Nie obsuszać. Następnie usunąć brud wilgotną gąbką lub szczotką. Dokładnie wypłukać wodą. Mamy płyn. Otwieramy, psiukamy i sprawdzamy, co się dzieje. Dobra, kilka minut minęło. Spróbujemy to zetrzeć teraz wilgotną szmatką. Zobaczymy, co z tego będzie. Pierwsza felga spryskana tym psiukaczem, co pokazywałem. Prawdę mówiąc, nie ma jakiegoś wielkiego wow. Nie widzę zbytnio jakiejś specjalnej różnicy. No ale to był preparat za dosłownie kilka euro w sklepie Action, także też nie spodziewam się po nim zbyt, zbyt dużo. Mam w razie czego drugi, lepszy preparat, to wypróbujemy na innym kole i zobaczymy, jak to będzie działało. Na ten moment ta felga ogólnie już, jako że ją trochę umyłem, to zyskała trochę blasku. Widać, że jest czyściejsza niż była, ale są takie miejsca, na przykład jak tutaj, że no ten brud jest widoczny i że widać, że to się tutaj w tym momencie nie doczyściło.
Także teraz przetestujemy drugie koło. W instrukcji tego oto kosmetyka z firmy Plak, Plak popularna firma, czytamy coś takiego. Spryskać czyszczoną powierzchnię, pozostawić na kilka sekund, a następnie spłukać wodą. W przypadku ciężkich zabrudzeń zaleca się po spryskaniu przetarcie gąbką. Próbujemy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Tutaj są felgi, są klocki hamulcowe w tym miejscu. Będę starał się tego po prostu, no, żeby na to nie psikać, tylko na felgę. Kurczę, jak to się otwiera? Mamy tutaj psikania. Tutaj są też takie miejsca, na przykład tu, tu, te środki, nawet trochę tutaj, gdzie widać trochę brudu. Nie jest to zbyt bardzo brudna felga, natomiast widać trochę brudu. No zobaczymy, co z tego będzie. Pozostawiamy na kilka sekund, jak radzi producent, a następnie spłukać wodą. No to mamy wilgotną szmatkę i możemy płukać wodą. Mamy oto felgę umytą tym drugim płynem. Wydaje mi się, że ten drugi płyn jest lepszy. Że tutaj jakby więcej tych miejsc mogłem doczyścić. Zdaję sobie sprawę, że felga idealna nie będzie. Tutaj może jakieś tam drobne kropki pozostały, a na przykład jak tam próbowałem jak najdalej sięgnąć tą ściereczką, żeby tam wymyć, no to widać tutaj z brzega ten obszar taki jaśniejszy, to że domyło, a reszta tam obok jest ciemny. Także wydaje mi się, że ten tutaj lepiej się sprawuje niż ten na poprzednim kole. A no i co? Pewnie jak psikałem, to spryskałem również na tarczę, także widać jakiś ślad na tarczach. Przepłukałem to wodą, dalej widać. Na razie się tym nie przejmuję. Przejadę się parę razy, to pewnie to rozjeżdżę i pewnie ten osad zostanie po prostu przetarty przez moje klocki hamulcowe. Jak widać, felga z przodu, również wyczyszczona tym środkiem z firmy Plak. Wygląda bardzo ładnie. Tylko że ona też nie była aż taka brudna, ale wygląda na bardzo ładną. Teraz weźmiemy się za tą felgę, za tą najbrudniejszą. Znalazłem jeszcze w garażu jeszcze jeden płyn kosmetyczny, tak żebym mógł zrobić tak, że po kawałku spsiukam jedną część, drugą część, trzecią część, każdy innym płynem. No i zobaczymy, czy to w ogóle przyniesie jakiś ciekawy efekt. To pierwsze co? Próbujemy ten oto płyn.
W drugim miejscu spróbujemy tym oto płynem,
To się smory, smory.
a w trzecim miejscu płynem z K2, coś takiego.
No ja przedtem tak typowo drzewem nie paliłem, to tam trochę w jesieni, trochę na wiosnę, ale no te 3-6 dni takie, a tak to chodziło nie.
Cóż mogę powiedzieć na początek? Felgi cały czas są brudne. Mi się wydaje, że tak, ten pierwszy środek najsłabiej czyści. Ten drugi, tutaj widać jakieś przejaśnienia, więc może jak będę szorował dalej, to więcej pójdzie. No i tym trzecim, lewym, może też coś tutaj widać, mniej więcej jakieś przejaśnienia. Też będę musiał to po prostu bardzo mocno wszystko wyszorować. Poszorujemy, to zobaczymy i zobaczymy, jak to będzie. No to tutaj ta felga jest po prostu bardzo trudnym przypadkiem, jeżeli chodzi o czyszczenie takie samochodowe felg. Siemano, siemano. Witam Was po pewnej przerwie. To ile było? Myślę, że ponad godzinę siedzę nad tym. No i tak, pokazuję Wam, jakie są efekty. Czyściłem tym czyścidełkiem z firmy Plak, czymś takim. I słuchajcie, efekt po tym można zauważyć tu oraz tu. Cała felga była czyszczona. Na razie na tą część nie patrzcie. Cała felga była czyszczona i to ze cztery cykle zrobiłem, czyli spsiukanie, przeczyszczenie szczoteczką, mam taką szczotkę specjalną, szczoteczką czy tam szmatką z wodą, płukanie to wodą i jeszcze raz, i jeszcze raz, i jeszcze raz. Na 4 razy. Najlepszy efekt, jaki uzyskałem po tym, można zobaczyć tutaj w tym miejscu. Czyli coś tam się poprawia, ale to jest dużo, dużo szorowania. Powiem Wam, że już kiedy się poddawałem, to tata tutaj przyszedł do mnie z pomocą I mówi tak, spróbuj sobie Cifa, ocet, papierek ścierny. Mam tu jeszcze taką pastę proszkowaną do mycia rąk, dla mechaników. No i Wam powiem, że dopiero ten Cif z tym papierkiem ściernym na mokro tutaj pokazał, że to nam trochę zeszło. Tu i tu. Także tym się pobawić dalej i ten cały brud nam tutaj, ten grubszy brud nam zejdzie. A jak potem nam zejdzie te grubsze, to potem po prostu tymi płynami poprawić i będzie dobrze. Także na tak bardzo zabrudzoną felgę działa tylko i wyłącznie papierek ścierny, czyli tak przysłowiowo mówiąc szlifowanie. Tak to właśnie wygląda. Także tą na razie zostawiam na ten moment. Teraz już nie mam czasu, to będę musiał to z czasem dokończyć, żeby tak całą felgę po prostu przeczyścić tym papierkiem, tak jak tutaj mamy po tej lewej stronie pokazane. Także ta prawa strona, co jest ta ciemna, cały ten brud zostanie wyszlifowany, tak jak jest tutaj w tym miejscu czy w tym miejscu. Bo tylko wtedy będę widział ja, że to jest naprawdę dobry efekt po tym.